Dominik Dańkowski już na mecie. Domiś, rekordowe wyprzedzanie dzisiaj, trzydzieści pozycji.
No, ładnie było na starcie. Pod górę pocisnąłem, a potem już jakieś, jakoś szło. No, fajny wyścig. Pierwszy raz taki długi, ale nie odczułem tego jakoś bardzo.
No właśnie widzimy, że triatlonista tutaj sprzyja to. Dobrze, brawo, brawo. Z tego co widziałem, finish prawdopodobnie zaliczą, że ty wygrałeś.
No tak.
Ale wpadliście razem za dziesięć. Kuba Kowalczyk dzisiaj po Langenlois U C I C jeden. Rok do roku myślisz, że jest progres formy? Bo ja widziałem, że jest.
No myślę, że jest.
Po prostu stawka w tym roku była dużo mocniejsza.
Według, według Garmina trzy minuty lepiej niż w tamtym roku.
No dokładnie, no to trzy minuty lepiej niż w tamtym roku.
Trzy z hakiem.
E, finish tutaj widziałem bratobójczy w ramach jednej drużyny. E, generalnie jak odczucia po wyścigu?
No myślałem, że będzie lepiej, szczerze.
Tak, a nad czym trzeba pracować głównie, myślisz?
Nie wiem w sumie, nie wiem, gdzie traciłem. Myślałem, że lepiej będę podjeżdżał dzisiaj, ale to...
Aha. Aha, czyli podjazdy, podjazdy, długie podjazdy.
Mhm. Ale to dopiero początek sezonu, mam nadzieję, że będzie lepiej.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak. Siema Krzysiek.
Nie ma.
Łukasz Klimaszewski po kolejnym trzecim w swoim życiu starcie C jeden. Powiem, że chyba była najtrudniejsza stawka w tym roku z tych lat, jak patrzyłem na nazwiska.
Było, ale chyba skrócili.
Tak, było pięć, pięć rund plus jedno.
Wyścig miał być sześć okrążeń.
Dowiedzieliśmy się na bufecie, że jest pięć, a nie sześć.
No, na, na starcie na szczęście powiedzieli.
A powiedzieli na starcie, tak?
A szkoda, że tego jednego jeszcze nie było okrążenia. To tak krótki, krótki wyścig wyszedł, godzinę czterdzieści.
No X T coraz krótsze. Ile wyszło? No to taki jak na X T standardy teraz.
Tak, ale czołówka to krócej miała.
Czołówka krócej. No Łukasz gdzieś tak w tym roku bez dubla chyba około siedemdziesiątego miejsca. Z tego co widziałem. Ale zaraz sprawdzimy wyniki, jak będą oficjalnie. Łukasz, jakieś pozdrowienia dla mamy, taty, trenera.
Tak jak zawsze, dla mamy pozdrowienia.
<laughs> Bo, a, dla ta, a dla trenera co mu powiesz?
To napiszę w komentarzu do zawodów coś.
Tak, pozdrawiamy dla,